Siemanko moi drodzy, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku będziemy działać sobie z tym oto golfikiem. Tydzień temu z nim działaliśmy, no i dzisiaj powtórka z rozrywki. Znowu będziemy tutaj tuningować, robić kolejny tuning wizualny. Chyba będziemy go robić, bo mam nadzieję, że się uda. Ostatnio montaż zderzaków, no nie, nie poszedł za bardzo po myśli, tam za dużo nie wiedzieliście, ale ogólnie film był, tam w sumie było dużo nerwów i wszystkiego. Ale no koniec końców te zderzaki zostały założone. No i na dzisiaj jest plan taki, żeby zrobić mm, ostatni tuning wizualny. Ostatni tuning wizualny w sumie, na który teraz wpadłem, który mi siedzi w głowie, bo na razie to nic więcej nie mogę wymyślić takie, żeby było ze smakiem i chyba nic tutaj nie wymyślę, żeby po prostu nie przedobrzyć. Będziemy sobie montować tutaj tą tylną blendę. Oczywiście, no, mam nadzieję, że będziemy montować, że pójdzie wszystko po myśli i pójdzie lepiej niż z tymi zderzakami i że nie będzie aż tak dużo komplikacji, no i że ogólnie fajnie jakby to sprawnie dosyć poszło i naprawdę jakby to jeszcze fajnie wyglądało to już w ogóle. No i też mam nadzieję, że dzisiaj nas nie zastanie deszcz ani noc, bo zazwyczaj jak grzebałem przy golfie ostatnimi czasy, to albo zaczęło padać, albo się robiło ciemno, więc mam nadzieję, że z tym wszystkim dzisiaj sprawnie pójdzie, że w miarę się uwiniemy, że nie będziemy się z tym, że tak brzydko powiem, pierdolić. Więc co, teraz wam tylko przypominam, że na trzy tysiące subskrypcji robimy sobie konkursik, także strzelajcie subskrypcję, strzelajcie łapkę w górę. Jeżeli wbijemy trzy tysiące subskrypcji do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, to będzie jakiś tam bonusik. No i w dzisiejszym odcinku wyłonimy sobie zwycięzcę, czyli osobę, która wygrała stówkę spod, spod komentarzy z poprzedniego odcinka. Także co, bierzemy się za robotę. Dobra, zanim przejdziemy tutaj jeszcze do właściwego montażu, że tak powiem, to musimy najpierw sobie otworzyć tą paczuszkę naszą i wyjąć tą blendę. No nie jest tutaj tajemnicą, że to już wcześniej otw- było otwierane, no ale to było tylko w celu sprawdzenia, czy przyszło na pewno to. No i tak się nasza blenda tutaj prezentuje. Oczywiście nie jest to żaden oryginał, no niestety, żadna Hella, ani nic z tych rzeczy. To by było zbyt piękne, gdyby to udało się kupić w dobrych pieniądzach w tych czasach, taką Hellę czy coś, ale taki zamienniczek oczywiście z ale drogo, bo skąd indziej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak się nie będzie podobało, zawsze to można zdjąć. Tutaj jest, widzę, montowane na taką taśmę. No ciekawe, jak ten montaż przebiegnie. Siach. No i tutaj mamy oczywiście kupę powietrza w zapasie. No i jakąś tam instrukcję. Musimy wszystko po kolei zrobić jak na tej kartce. jeden, dwa, trzy, cztery. Ale to co oni tu? Oni tu coś innego montują. Kurde, ja zamówiłem tutaj taką blendę na tył, a oni mi tutaj na obrazku instrukcję, kurde, tego takiego paska przeciwsłonecznego, nie wiem, co to tam jest, czy tam, żeby tam powietrze wchodziło, no wiecie, to co się nad ramką, nad szybą zakłada, no i bardzo mi się to tutaj na pewno przyda. Ale tak to już jest z tymi Chinami. No i tutaj, o, Team Heko, kurwa mać, elegancko, dobra, chodźmy do golfa. W golfie oczywiście trzeba zdjąć tablicę, tylko żeby nie pękła ramka, to będzie dobrze. O, tu jeszcze trochę wody leci, bo byłem na myjce. Ramka już jest do wyjebania. Nie wiem, dlaczego te ramki takie jednorazowe robią, ale już. No dobra, już nie będę tego nawet komentować. Nie ma sensu. Śrubokręcik.
Długie te śruby tu. Cyk. Ciach. Kurde, teraz to by mi się tutaj przydało na najazdy wjechać, nie? Bo ja jestem wysoki, znaczy wysoki, no dobra, metr dziewięćdziesiąt wzrostu. I się tu muszę schylać, kurde, kombinować. Na najazdach by było wygodniej, ale nie chcę mi się teraz tu najazdów rozkładać specjalnie do montażu tego tutaj. Dobra, ramka zdjęta. Przede wszystkim wytrzeć tu z tej wody, z tego mokrego. Ciach. Dobra, jakoś tam powiedzmy jest. Przymierzmy to. Kurde, nawet na otwory, na tablicę pasuje. Jasny hu. No ale tu kurde. No dobra, no pod tablicą tu widać takie kropki, jakieś takie chropowania. Tu może nie jest zbyt dobre wykonanie, ale dobra. No i co? No i trzeba to teraz otuścić, ściągnąć taśmy i kleić. Zobaczyć, co z tego wyjdzie. Że, i że mieć nadzieję, że to nie odpadnie, ale tu jak przyjdzie tablica, zawsze nam to dociśnie, jakoś to będzie nam e, ratowało. Zobaczcie, tu takie farfocle jakieś. Może w kamerce nie widzicie, ale takie jakieś paproszki są. Dobra, trzeba to odtuścić. I cyk, alkohol etylowy, jedziemy. Albo nie jedziemy, o. Nie wiem, czy to dobrze robię, pewnie zaraz jacyś tam detailerzy mi dadzą cenne wskazówki, że tak się nie robi, tak nie rób, to nie tak, tak nie powinno być. No ale ja się nie znam, robię tak jak umiem i robię tak jak myślę, tak jak uważam, jak powinno być. A jak się mylę, no to zawsze możecie mnie poprawić w komentarzu, po to te komentarze są. No co, trzeba zdjąć teraz naszą taśmę. Coś się odkleja w ogóle? Coś tam się odkleja. Cyk. To to nawet nie wiem, czy to jest jakieś aluminium, czy plastik. Dobrze, że nie obciąłem paznokci. Tak by była lipa. Cyk, ostatnia tasiemka. I idziemy do golfa. Co to będzie? Tego nie wie nikt.
No i dobra, moi drodzy, zanim zobaczymy, co to będzie, co z tego wyjdzie, zobaczmy sobie, kto wygra kasę, ponieważ ostatnio do wygrania była u mnie kasa, pod filmikiem do wygrania mamy stówkę. Komentarze wszystkie są, nic nie usuwałem, można sobie sprawdzić. Ciach, link mamy skopiowany, a jeszcze raz, oj, o, kopiuj. O. Ciach. Polski oczywiście. Wklejamy. Duplikowanych od razu wyrzucamy. I hajs jest mój. O kurde. Mój ciach. osiem i siedem. No i co osobą, która wygra kasę, jest użytkownik. Zaraz się dowiemy o nazwie.
Moto Niko. Moto Niko, gratuluję, wygrałeś stówkę. Teraz w celu ustalenia, czy tą stówkę bierzesz gotówką, czy kartę na Allegro i dane jakieś do wysyłki, odezwij się w tym celu do mnie na Instagramie, zapraszam na Instagrama i teraz lecimy z montażem blendy.
Tutaj tak naprawdę to tylko mamy o, jedną próbę. O, ja pierdolę, nie lubię takich robót. Dosyć mocno jest ten klej, już widzę. O, zrobię to tutaj na równi z rantem od klapy. I chyba tak będzie najlepiej. Tak teraz się delikatnie trzyma. Co, trzeba to podociskać wszędzie. Chyba tak to trzeba zrobić, ja nie wiem. Nie ma nic w instrukcji. W instrukcji tego nikt, nikt, nikt nie powiedział, więc trzeba tu trochę na logikę. Kurwa. Troszeczkę wyżej by to mogło być, ale teraz to już jest nie do odklejenia. Eh, dobrze jest. No nic innego nie wyczaruję. Tak w sumie sobie teraz myślę, że no minimalnie to by tam wyżej mogło pójść, ale to już jest minimalnie, to jest w sumie równo wszędzie na rancie. No jakbym chciał to dać wyżej, to, to dużej różnicy nie będzie. Jak ktoś ma jakieś takie wprawne oko, to może, wprawione oko, to może mi teraz powie, że ale no tutaj widać, że jest krzywizna, ale według mnie jest dobrze. Także co, montujemy teraz z powrotem tablicę. Cyk. No jakoś na razie ta tab... No nie, w sumie trzyma się. Pourywały co prawda te zaczepy. Tutaj nawet kawałki tych zaczepów leżą, ale ten pasek trzyma. Kurde, wam powiem, że tak sprawnie to poszło, że to jest aż podejrzane, ale o tym zaraz pogadamy, bo jak słyszycie tu, kurde, już dzwony biją do kościoła, muszę lecieć szybko na mszę. Tym, no to co, żeby jeszcze tutaj się prezentować jak prawdziwy sołtys wsi, tym golfem pod kościołem, to trzeba by tutaj ładnie czarnidłem zrobić tutaj te sierpy i te listwy, chociaż te sierpy to się nadają raczej do pomalowania, do zrobienia, bo są całe takie chropowate i wżery. Czy wżery, stara farba schodzi, ale poprawimy czarnidłem, może będzie to lepiej wyglądało. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, i już tu brudzę po farbie, ale to się chyba wytrze. Ciach, cyk, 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 szybka robótka. Chyba będzie to szybka robótka, mam nadzieję. Tu się to pieni, a na myjce byłem. Podejrzewam, że dobrze nie wypłukałem. I teraz się to wszystko tu pieni. Kurw. Więc co, to teraz całe? Chyba całe z tej piany muszę wytrzeć, bo co? Nic innego nie wykombinuję. Kurwa, piana leci, chuj.
Tu, tu zobaczcie, co się, co się stało, czy się nie stało, co ja zrobiłem, patrzcie. Wow. Teraz jest elegancko. Dobra, żeby was nie zanudzać, stawiam kamerkę na statyw, ogarnę to, wy obejrzycie oczywiście przyspieszone tempo i widzimy się po zrobieniu tego.
Get down, get down to the to the baseline.
No i po robocie, moi drodzy, finito, wszystko mamy gotowe, mamy tutaj złożoną tutaj naszą blendę, to już widzieliście, obleciałem tutaj czarnidłem wszystkie te czarne plastiki dookoła, które się dało. No, troszeczkę lepiej na pewno teraz wygląda, jak jest takie wszystko czarne. Może tam to nie było w najgorszym stanie, ale teraz to i tak wygląda lepiej. Tutaj szkoda, że są założone te zderzaki, bo tak bym tam fajnie tym czarnidłem pod te zderzaki poszedł do końca. Ale myślę, że tragedii nie ma i tak jest lepiej niż jak było. No i co? No i tak się na tą chwilę Golfik prezentu- prezentuje. Myślę, że tutaj całkiem spoko wygląda. Chociaż nie, w sumie inaczej. Według mnie zajebiście wygląda tutaj z tą blendą, ale czy wam się to podoba, czy nie, to już wy musicie ocenić. Wiadomo, kwestia gust, ile ludzi, tyle opinii, także to już pozostawiam waszej ocenie, czy warto to było dokładać, czy nie. I ja osobiście to myślę, że nie przedobrzyłem tą blendą, chociaż gdzieś tam wam powiem, że tak sobie myślałem, że może to będzie za dużo, że będzie taki przesycony ten Golf, ale jest idealnie. No i co? No i tak naprawdę na tą chwilę to z tuningów wizualnych już chyba będziemy mieli wszystko przy tym Golfie, co chciałbym zrobić. Myślę cały czas, co by tu jeszcze można zrobić, ale nie chcę tutaj, żeby to po prostu nie naciapać tego za dużo, żeby to miało jakiś smaczek, żeby tego za dużo wszystkiego nie było, żeby po prostu nie przedobrzyć. Tutaj jeszcze fajnie by w sumie było z takich wizualnych rzeczy, jakby mi się gdzieś udało dostać tutaj wloty powietrza na maskę, ale to jest ogólnie, wam powiem, taki chodliwy towar i jest taka cena, że już pomijając właśnie tą cenę, to jest bardzo chodliwy towar, jak gdzieś to wskoczy, to praktycznie zaraz tego nie ma, choćby nie wiadomo za ile to było wystawione, to to schodzi od razu. No i z takich tutaj poważniejszych rzeczy wizualnych, no to bym musiał po prostu zrobić tą blacharkę, a z takich smaczków, dodatków to naprawdę nie wiem, może macie jakieś pomysły, co by tu jeszcze można zmienić, tylko żeby to było po prostu ze smakiem. No co, felgi są, lotki są, szerokie zderzaki, no są, troszeczkę trzeba je poprawić, ale są. No kierownica jest jakaś tam inna niż oryginalna, fotele jakieś, kurde, no kubełki, no sami wiecie, no oglądacie odcineczki z golfem, no to sami dobrze wiecie, co tutaj jest. No wiem, z wizualnych rzeczy, ale to jest taka w sumie wizualno-mechaniczna rzecz, powiedzmy.
Jakaś końcóweczka wydechu by się tutaj inna przydała, nie wiem, z G T I albo z czegoś, taka dwururka, ale to zobaczymy, będę sobie cały czas szukał, może coś się trafi, coś ciekawego się upoluje. W kolejnym filmiku z Golfem prawdopodobnie zamontujemy tego pinbosta. Kiedyś kupiłem takiego pinbosta, którego się montuje do pompy paliwa i rzekomo to podnosi moc. Zobaczymy, czy to moc podniesie, czy będzie tak samo, czy będzie bez zmian, czy może nawet opadnie z sił ten Golf. Zobaczymy, jak to będzie, będziemy to wszystko sobie testować. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli się spodobało, strzelcie oczywiście łapkę w górę. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, bo na trzy tysiące subskrypcji robimy sobie konkursik. A jeżeli uda się wbić trzy tysiące subskrypcji do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to będzie jakiś tam dodatkowy bonusik. Dzisiaj w sumie pierwsza osoba wygrała bonusik z tej, z tej okazji, że wbiliśmy dwa tysiące do końca wakacji. Na dzisiaj to wszystko. Łapka w górę, subskrypcja. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!